Anna Dąbrowska, Dom Maklerski D I F Broker. Dzisiaj siedemnastego września. Zapraszam na nasze dzisiejsze spotkanie. Na początek jak zwykle klauzura. Prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji. Każde inwestowane związane jest z ryzykiem inwestycyjnym, dlatego zapraszam do zapoznania się z klauzulą. To co? Witam serdecznie Państwa po wakacjach. Ja skończyłam swoje wakacje i pewnie Państwo też już wracają z urlopów, z plaż do porządku dziennego i normalnego rytmu. I co? Dzisiaj, w tym tygodniu mamy bardzo ważne wydarzenie, które na pewno wszyscy z Państwa wiedzą. Jest to jutrzejsze, w środę o godzinie dwudziestej wieczorem czasu w Polsce decyzja F E D w sprawie obniżki stóp procentowych. Jest to bardzo ważne posiedzenie, praktycznie z wielu, z wielu lat, przełomowe, ponieważ F E D w końcu obniży stopy procentowe. Jest to praktycznie stuprocentowa pewność. Teraz jeszcze nie jest pewne, czy obniży zero przecinek dwadzieścia pięć punktów bazowych, czy pięćdziesiąt punktów bazowych od razu i czy to jest dobrze, jeśli obniży pięćdziesiąt, czy źle. No i przede wszystkim, co powie przewodniczący F E D w czasie posiedzenia, tak? Jaka będzie decyzja, a później jaka będzie narracja, jaki plan na przyszłość, jaki ton. Także to wszystko jest bardzo ważne. Jeśli ktoś nigdy nie widział ogłoszenia decyzji Fedu, te posiedzenie sądzę, że warto być przed monitorami telewizorów i widzieć to, co się dzieje, jak reagują indeksy. Fantastyczna zabawa, prawie tak jak Nowy Rok wydarzenie i oczekiwanie na, na te momenty ogłoszenia, a później na moment jeszcze ważniejszy, czyli kiedy rozpocznie się konferencja. Spójrzmy na stronę C M E, gdzie możemy znaleźć licznik, odliczamy czas, jeden dzień, dziesięć godzin i dyskont, jest to zdyskontowane prawdopodobieństwo, ile F E D obniży stopę procentową i w tym momencie jest większość, większe prawdopodobieństwo, iż obniży od razu pięćdziesiąt punktów bazowych. Troszkę F E D się spóźnił, dane w międzyczasie ostatnie są no, różne, tak, jeśli chodzi o poziom bezrobocia, nie są najlepsze, czyli jest jakby tutaj sygnały, że F E D troszkę się spóźnił. Zobaczymy, jak tutaj będzie reakcja. Jeśli spojrzymy na kwestię powiązaną z oprocentowaniem, jest to rentowność amerykańskich obligacji. Tutaj widzimy już, że od wielu dni trwa agresywna obniżka, tak? Czyli obligacje tutaj są skupywane, możemy domniemywać, że właśnie przez F E D.
I jest obniżka tutaj rentowności, rentowność maleje, tak? Jeśli rentowność maleje, obligacji spada, oprocentowa-, spada poziom wyceny dolara, co za chwilę przedstawię na programie, na platformie D I F Broker. Jak już jesteśmy tutaj w przeglądarce, przypominam, w dalszym ciągu mamy tą kampanię wakacyjną dla wszystkich klientów D I F Broker. Jeśli jesteś klientem D I F Broker, ta prowizja, ta kampania jest na koncie, wystarczy wyszukać daną akcję czy E T F i on jest z prowizją jeden dolar. Dla stu akcji, sto akcji jest objęte tą promocją i dziesięć E T F-ów jest objęte tą promocją. Link poniżej i znajdą Państwo listę, które akcje i które E T F-u. I co ważne, ta kampania jest ważna tylko do końca września i nie będzie już przedłużana, tak? Będziemy mieli nową kampanię dla nowych klientów tym razem, taki welcome package, żeby otworzyć konto, czyli te obniżone prowizje, jeśli ktoś chce skorzystać z tego, to jest na to teraz właśnie bardzo dobry czas. Przejdźmy na platformę D I F Broker zatem i zobaczymy różne wykresy, tak? Zaczynam od S P pięćset, od E T F-u, czyli mamy, jest to bardzo dobra jakby inwestycja, od razu zdywersyfikowana. Przypominam, którą wyniki tej właśnie inwestycji, tego E T F-u praktycznie nikomu, można tak powiedzieć, nie udaje się pobić, tak? Większość inwestorów indywidualnych nie osiąga lepszych wyników, a także większość zarządzających kapitałem, tak? Czyli wszystko w temacie, tak? Tutaj jest ten E T F, wykres miesięczny, proszę zobaczyć, jak wygląda. I teraz tak, jest napięcie, jest ogromna niepewność, mamy sezonowość, jest jesień, wrzesień generalnie ma nie najciekawsze wyniki, sezonowość trwa także przez październik, też jest październik nieciekawy, to dopiero od pierwszego listopada zaczyna się statystycznie optymistyczny, fajny sześć miesięcy dla giełdy, czyli teraz panuje ogromna niepewność. Fed po raz pierwszy będzie podwyższał stopy procentowe, czy to dobrze, czy źle, jak to przyjmie rynek, to są wszystko znaki zapytania i to generuje strach. Sezonowość, strach. I dodatkowo, żebyśmy mieli mało powodów, oczywiście geopolityka, strach, no i wybory w Stanach też przy, przyprawiają tutaj o wiele emocji. Więc tu jesteśmy, tak? Natomiast jeśli spojrzymy na wykres, który lubię prezentować, nie wiem, czy to jest dla Państwa <laughs> już nudne, być może tak, ale w każdym razie chciałam, żeby ta wiadomość dotarła. Proszę zobaczyć, jak wygląda wykres długoterminowy. Ok, od tutaj dwa tysiące do dwa tysiące osiem, dziewięć nie było wesoło, bo było dół, góra, dół, góra, dół, czyli tutaj inwestorzy wcale nie mieli dobrego czasu na inwestycje, niezależnie co by zrobili. Natomiast od dwa tysiące dziewiątego mamy nie, bez, bez praktycznie przystanku wzrosty. Oczywiście są one przeplatane korektami, to nie małymi.
Natomiast jak spojrzymy z takiego długoterminowego z punktu widzenia, to tam są jakieś zmarszczki na wykresie. I to, co ważne, nie przewidzimy tych zmarszczek, tak? Czyli teraz to, że wydaje się te informacje, które, gdzie jesteśmy teraz, wydaje się, że o, koniec świata, będzie korekta, na pewno będą spadki i to jeszcze jakie? Nie wiadomo, nie znamy przyszłości, nie wiadomo, jak to będzie. Okej, może być zmienność, jak najbardziej będzie zmienność, tak? Tylko też nie wiemy, czy góra, czy dół, zmienność y, będzie. Y, Natomiast jeśli musimy przede wszystkim określić, kim jesteśmy na rynku. Czy jesteśmy inwestorem, naprawdę inwestorem długoterminowym, czy jesteśmy traderem, tak? Czyli chcemy przewidzieć y, najmniejsze ruchy, tak? Może nie najmniejsze, ale przynajmniej średnie chcemy przewidzieć, chcemy przechytrzyć rynek, chcemy pobić te właśnie indeksy, wyniki indeksu, okay? Czyli to tak gwoli porządku. Długi termin. Przejdźmy na inny E T F, Q Q Q, czyli akcje technologiczne, spojrzenie już w bardziej bliskim nam terminie, czyli jest to wykres dzienny i widzimy, co się działo w ostatnim czasie, czyli co mamy. Na przestrzeni lipca mieliśmy bardzo gwałtowną i szybką korektę, czyli tutaj była ta panika związana z podwyżką stóp procentowych przez Japonię, czyli tutaj ta była panika związana głównie właśnie z jenem. Ona została gdzieś szybko zażegnana, natomiast jeśli chodzi o indeks akcji technologicznych sam raz, nie mamy pokonanego szczytu, czyli tutaj te spadki wcale nie zostały w stu procentach odrobione, zostały w znacznym stopniu obronione, ale nie w całości. Co mamy dalej? Mamy dalej przede wszystkim wrzesień bardzo nieciekawie się zaczął, to też zdobyło tutaj nagłówki y, głównych y, tutaj gazet, że tak powiem, chociaż nie mam na myśli gazet, raczej telewizję. Y, Wrzesień zaczął się nieciekawie, natomiast to wszystko błyskawicznie też zostało odrobione. No i co teraz, co dalej, nie? Mamy tyle właśnie najważniejsze dane będą jutro, rynek na to czeka, także już teraz zmienność na giełdzie nie jest gdzieś tam normalna, bo wyczekiwanie jest na to, co będzie jutro, jutro wieczorem czasu polskiego. I tak, nikt nie zna przyszłości, nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jak to będzie jutro, tak, na ogłoszenie danych. Być może będzie ruch od razu w jedną stronę gwałtowny, być najprawdopodobniej będzie ruch w wiele stron, tak jak to najczęściej bywa, gdzie w zasadzie zmienność jest ogromna w dwie strony. Natomiast inwestorzy, którzy myślą o inwestycji na przyszłość, na dziesięć lat, piętnaście, dwadzieścia, to nie znaczy to zupełnie nic. Jeszcze co dalej możemy widzieć, co się dzieje na rynku. Jeśli chodzi o małe spółki, sytuacja wygląda tak, jak tutaj malowała się przed kilkoma tygodniami, czyli do tej pory całą tą hossę dźwigały największe korporacje, czyli te słynne Seven Maravillos, czy już zapomniałem, jak to się nazywa, siedem, siedmiu wspaniałych, siedem największych korporacji, największe spółki. Natomiast to zaczyna się rozlewać na, na cały rynek. I dobrze, generalnie tak wygląda kolejna faza hossy, że coraz większa ilość spółek bierze udział w wzrostach, czyli w zasadzie fantastycznie. Nie mamy już problemu w tym momencie z tym wąskim udziałem rynku, czyli zyski rozlewają się na większy udział. Nie tylko małych, średnich spółek, ale także i małych spółek. Jest to bardzo dobra informacja. I tak za lipiec i za sierpień tutaj E T F równie ważony ma lepsze wyniki od S P pięćset, czyli to jest właśnie to. Tutaj mamy E T F równie ważony, gdzie właśnie każda spółka ma taką samą wagę i widzimy piękne wzrosty. To jest wykres dzienny, kolejny, ostatnie dni mamy bardzo silne wzrosty. Jeśli spojrzymy na E T F typowo już drobnych spółek, tutaj jest średnia aż dwóch tysięcy bardzo małych spółek, widzimy nasze tutaj wsparcie, które zaznaczyłam wiele tygodni wcześniej, jest utrzymane, czyli mieliśmy tutaj tą konsolidację kilkuletnią, wejście, korekta, korekta w czasie, kiedy była ta panika związana z Japonią, odbicie i tu jesteśmy teraz, czyli wygląda to całkiem fajnie, jeśli chodzi o analizę techniczną. Przejdźmy dalej do krypto, jeśli mam tutaj, nie mam, nie mam, nie mam, nie mam krypto, ale na krypto też się nic nie dzieje, kompletnie nic się nie dzieje na Bitcoinie. Bez zmian, tak? Czyli wykres dzienny, poziomy wsparcia, które są tutaj zaznaczone od wielu tygodni, miesięcy, są bez zmian, są utrzymane, czyli nic się nie dzieje, nie jest ani złą, ani dobrą informacją, można powiedzieć w tym momencie, bo naprawdę nie ma zmian, żadne poziomy nie zostały utrzymane, czyli gdzieś tam jest ogromna konsolidacja, ogromny ruch boczny. Jutro? Jutro pewnie to już będzie nieaktualne, czyli jakieś tutaj duże ruchy i pewne rozegrania, rozstrzygnięcia. Zobaczymy. Jeśli chodzi o dolara, dolar, indeks dolara, tu jesteśmy, to jest wykres dzienny, długi termin. Mamy spadki i nic dziwnego, mamy dolar miał ogromne wzrosty, kiedy też rosło właśnie oprocentowanie, trwał cykl podwyżek stóp procentowych. W tym momencie mamy stuprocentową pewność, że rozpoczynamy nowy cykl, cykl obniżek stóp procentowych. Już bardzo wiele miesięcy mamy stagnację, czyli nie mamy ani podwyżki, ani obniżki. Teraz czekamy na cięcia. I w tym momencie jest bardzo prawdopodobne, w tym momencie dolar jest dokładnie sto, sto dolarów, to jest taki equilibrium. Natomiast najprawdopodobniej dolar zanurkuje tutaj do zaznaczonego poziomu.
niebieskiego, czyli poniżej stu dolarów i na tym, w tym przedziale, w tym właśnie tutaj zaznaczonym, dolar bardzo dobrze się czuł przez wiele lat, czyli tutaj była taka konsolidacja, to wyjście było gwałtowne i najprawdopodobniej chwilowe, jakby nie ma tutaj argumentów na ten moment, żeby myśleć, że ma dolar powody utrzymywać się tutaj powyżej tego poziomu, raczej zejście poniżej. Nie musi to być oczywiście natychmiast, w tym momencie można to odczytywać jako wsparcia, tutaj dołki, natomiast narracja jest taka, że raczej schodzimy niżej, dolar się osłabia i raczej jest prawdopodobieństwo utrzymania tej tendencji spadkowej dla dolara. Na koniec metale szlachetne, wykres dzienny, złoto. Mamy ostatnio fajne, fajne wzrosty dla złota. I równocześnie patrząc z punktu widzenia analizy typowo technicznej, widzimy, iż coś się wydarzyło. Czyli mieliśmy ostatnie wzrosty zamknięte w takim klinie, czyli tutaj były wzrosty bardzo powolne, tak, trudno to było zauważyć jakikolwiek trend. Nowy szczyt był osiągany, nowy szczyt, nowy szczyt, ale bez większego impetu w górę, żadnego momentum nie było. Natomiast po tak mocnych wzrostach, jeśli ten poziom zostanie utrzymany, czyli jeśli notowania będą miały siłę utrzymać się powyżej tego poziomu, nie będziemy, nie zobaczymy powrotu do tego klinu, to będziemy mogli liczyć na kontynuację trendu wzrostowego, być może jakoś bardziej dynamicznie niż mieliśmy do czynienia do tej pory. I też osłabianie dolara, decyzja obniżki stóp, jak, jak najbardziej wspiera, czyli widzimy tutaj tą ta korelacja nie jest przypadkowa i bardzo podobnie dla srebra, czyli mamy też możemy tutaj narysować na wykresie dziennym poziomy wsparcia i poziomy oporu i w ostatnich dniach mamy cenę, która wyszła z ograniczenia, tutaj pokonała poziom oporu, czyli też jakby otwierają się drzwi do kontynuacji trendu wzrostowego, mamy zmianę, czyli jest to ważne. Czyli, czyli tak to, tak? Proszę pamiętać o D I F Broker i być może jest to dobry moment na rebalans portfela, na, na zobaczenie tutaj, co byśmy chcieli nabyć, czego więcej, czego mniej, aby skorzystać z promocji do końca września, czyli jest na to doskonała okazja, sto dziesięć okazji do zainwestowania w siebie. Jutro bardzo ważny dzień, także bądźmy obecni przed monitorami. Zapraszam do oglądania decyzji Fedu i przemówienia, bo jest to całkiem fajna, fajna sprawa. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do pozostawienia lajków, dzielenia się materiałem, jeśli uważają Państwo za interesujący. Życzę udanego dnia i udanych inwestycji. Do usłyszenia. Pozdrawiam.